Witam Państwa bardzo serdecznie. Tradycyjnie już spotykamy się przy tym pomniku głazie poświęconym Józefowi Piłsudskiemu, by uczcić pamięć zwycięskiej Bitwy Warszawskiej zwanej Cudem nad Wisłą. W dniu dzisiejszym przypada osiemdziesiąta dziewiąta rocznica tej bitwy. Dzisiaj też obchodzimy święta, święto Wojska Polskiego. Chociaż działania wojenne bezpośrednio nie dotyczyły Gąbina, to w pobliskim Płocku odbywała się regularna bitwa z oddziałami bolszewickimi. Na szczęście dzięki zrywowi i mobilizacji całej społeczności udało się odeprzeć wroga. My w tym miejscu pragniemy pamiętać o zaangażowaniu mieszkańców Gąbina i okolic w zakup wyposażenia dla armii, a także ochotniczego, aktywnego udziału mieszkańców w obronie ojczyzny.
Kochani, pochylmy się nad tymi, którzy wpisali się wspaniale w naszą historię. Podziękujmy Bogu za nich i poprośmy też jeszcze raz Boga o siłę, abyśmy mogli te wartości przekazywać innym i nimi żyć. Ojcze nasz, który
Rozkwitały pąki białych róż. Wróć, Jasieńku, z tej wojenki już. Wróć cały.
Ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat. Wróć, ucałuj, jak za dawnych lat. Dam ci za to róży najpiękniejszy kwiat.
Szanowni Państwo, kochani, tak jak co roku spotykamy się tutaj w tym miejscu przy głazie marszałka Józefa Piłsudskiego, nieprzypadkowo, bo przecież tak jak ksiądz dzisiaj na mszy, podczas mszy powiedział, ksiądz powiedział, że każdy jest potrzebny. Każdy w dążeniu do dobra, w dążeniu do nieba, być może w, do takiego celu, żeby nasz kraj się rozwijał.
Na tym, proszę Państwa, nasza uroczystość dobiega końca. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.